Siemaneczko, z tej strony Gogi, zapraszam na kolejny Kast Gogiego, druga część elfickiego elementu kalendarza adwentowego. Dzisiaj sobie porozmawiamy o Drukhari z Harlekinami, którzy dostali naprawdę ciekawy detachment i przyznam, że detachment rule jest chyba najbardziej kreatywnym detachmentem rule w 10. edycji, bo w sytuacji, w której dostajemy assault na naszych pojazdach, przechodzenie przez ściany, deep strike'i, kiedyś 3-calowe, teraz 6-calowe, albo strefę cienia chaosu, jak w demonach, tylko w innych armiach i tak dalej. Tudzież detachment pod tytułem tutaj masz, panie, 4-5 buffów, weź sobie wybierz. Weź sobie wybierz albo wylosuj jakiś dla swoich unitów. No to tutaj jest pod kątem kreatywnym naprawdę szał. Pytanie, jak wygląda kąt kompetytywny, no ale postaramy się znaleźć odpowiedź na to pytanie już w tym materiale. Reaper's Wager, Detachment Rule, Callous Competition. Ogółem jest on tutaj dość skomplikowanie zapisany, więc najpierw sobie to przeczytamy, a potem wyjaśnimy w dwóch krokach, jak to naprawdę działa. Na początku bitwy Drukhari unity z naszej armii mają na sobie zakład, tak? Takie powiedzmy ograniczenie, pęto, zwał jak zwał. Za każdym razem, kiedy unit Drukhari zabija jakiegoś wroga, to wszystkie unity Drukhari z naszej armii mają zakład na sobie. Posiadanie zakładu to jest ta mniej pożądana przez nas cecha, chcemy tracić ten zakład, ale o tym za chwilę. Analogicznie za każdym razem jak harlekiński unit dowolny zniszczy przeciwnika, no to harlekiny przejmują zakład na siebie. Ponieważ kolejny bullet zasady mówi nam, że kiedy drukaryjskie unity zyskują zakład, to harlekińskie go tracą i odwrotnie. A chcemy tracić ten zakład, bo wtedy drukaryjskie albo harlekińskie unity z naszej armii w momencie, kiedy tracą zakład, mają przerzuty jedynek to hit i przerzuty jedynek to wound. No i jest jeszcze tutaj dopisek, że harlekiński unit nie może być warlordem. No i możemy wziąć na 2000 punktów, maksymalnie 1000 punktów harlekinów. Ogółem, jak to wygląda? Mamy armię, która składa się z dwóch części. Drukaryjska i harlekińska. Zaczynamy grę. Drukarki są po stronie zakładowej, tak? Drukarki mają na sobie zakład. W tym momencie, jakby na początku bitwy, harlekiny tracą swój wager i otrzymują przerzuty jedynek to hit i przerzut jedynek to wound, a więc na początku gry nasze harlekiny są zbufowane. I dopóki harlekiński unit czegoś nie zabije, to wszystkie harlekiny biegają z przerzutami jedynek. Ponieważ jeżeli drukaryjskie unity będą coś cały czas zabijać, to drukaryjskie unity będą w stanie permanentnego zakładu, no i wtedy zbufowane cały czas pozostaną harlekiny. W momencie, kiedy jakiś harlekiński unit z tymi przerzutami zabije przeciwnika, to harlekińskie unity zyskują zakład. W momencie, kiedy one zyskują ten zakład, drukaryjskie go tracą, a w momencie, kiedy go tracą, to wtedy odpalają sobie przerzuty jedynek to hit i to wound. A więc w jeszcze większym uproszczeniu rozpoczynacie grę z rerollami jedynek to hit i to wound na harlekinach i naprzemiennie staracie się zabijać przeciwnika swoimi unitami. I w momencie, kiedy część armii, która akurat ma rerolle, zabije wroga, następuje odwrócenie ról i to wasze Drukhari mają przerzuty. Chcecie docelowo jak najszybciej zabić wroga drukaryjskim unitem, żeby przerzucić ten zakład na harlekinów, żeby z powrotem mieć ten zakład i żeby dać przerzut jedynek harlekinom. No i potem znowu harlekiny biegają z przerzutami i jak coś zabiją, mając te przerzuty, no to analogicznie oddają te przerzuty drukarkom. Tak to mniej więcej tutaj wygląda. A więc detachment, który po pierwsze bardzo mocno nastawia się na kombinatorykę, na odpowiednie sekcjonowanie ataków, na odpowiednie aktywowanie swoich oddziałów, żeby maksymalizować tutaj bonusy z detachmentu, bo w idealnym świecie po prostu zabijacie coś naprzemiennie raz z unitami harlekińskimi, raz drukaryjskimi i macie przerzuty. I teraz tak, z punktu widzenia kreatywnego wow, nigdy czegoś takiego nie było, super sprawa, bardzo mi się to podoba, w ogóle nie ma dyskusji, super rzecz. Natomiast kompetytywnie jest to takie dość, powiedziałbym, no nie chcę powiedzieć przeciętne, ale takie średnie, no. Po prostu dobre, bo przypomnijmy sobie na przykład Detachment Rule Grey Knightów, gdzie cała armia z bazy ma reroll jedynek to hit, a więc połowę tego zapisu stąd i w wybranych strefach ma pełen roll hita, docelowo tam zawsze gdzie chce to będzie miała. Da się tak to skonstruować, że po prostu będziemy mieć praktycznie armię w permanentnym rerollu hita. Więc mamy dość średni wymóg posiadania tych tam stref uświęconej ziemi, żeby dostać pełen reroll hita na całej armii. A tutaj mimo wszystko musimy się dość mocno nakombinować, żeby w cudzysłowie mieć reroll jedynek to hit i to wound na całej armii, tak? No bo na odpowiednich unitach w odpowiedniej chwili, więc tam w przełożeniu wychodzi, że możecie zagrać tak, że cała wasza armia ma przerzut jedynek to hit i przerzut jedynek to wound. Więc no, wydaje się to oczywiście słabsze niż te Grey Knighty, natomiast na pewno bardzo, bardzo ciekawe. Tutaj jeszcze adnotacja, pamiętajcie, że Army Rule z tokenami tutaj zostaje. Tokeny dotyczą tylko i wyłącznie Drukhari. No ale macie sytuację, w której pełne role hita możecie wrzucać na jednostki drukaryjskie na początku gry, przykładowo. Jednostki harlekińskie mają reroll jedynek to hit to wound, więc można by stwierdzić, że tak naprawdę możecie zabijać wroga dość łatwo jednostkami Drukhari na tokenach i utrzymywać stan reroll jedynek to hit i to wound na harlekinach.
Po stronie harlekińskiej jest trochę słabiej, bo te jednostki nie są aż tak zabójcze i raczej widzę to jako sytuację, w której playerzy czy solitaire biegają, raczej mordują jakiś śmietnik przeciwnika i oddają te przerzuty drukarkom. Natomiast drukarki za bardzo tych przerzutów nie potrzebują, no bo posiadają pełne role z tokenów. Oczywiście tokenów jest ograniczona pula i tak dalej, no ale same z siebie tokeny są lepsze, szczególnie jeżeli macie jakiegoś Archona, no to macie pełne role hita i pełne role wounda, no to w ogóle nie potrzebujecie tego detachment rule'a, nie? Natomiast wzmocnienie co po niektórych jednostek drukaryjskich w momencie, kiedy tych tokenów Wam brakuje albo chcecie przeoszczędzić, no i przede wszystkim jakieś tam wzmocnienie jednostek harlekińskich brzmi całkiem, całkiem spoko. Natomiast tak kompetytywnie myślę, trzeba się troszeczkę napocić, a ten efekt nie jest aż tak mega dobry, nie? Natomiast sama mechanika na pewno zasługuje na uznanie. Im więcej takich rzeczy w grze, to myślę, że lepiej. Na pewno tutaj bardzo mocno wymaga przemyślenia. Przechodzimy do ulepszeń, bo naprawdę jest fajnie, naprawdę jest fajnie. Nie są takie drogie, a bardzo mi się podobają i właściwie wszystkie mi się podobają. Pierwsza sprawa. Arch Raider, 15 punktów tylko i wyłącznie. Jeżeli harlekiński albo drukarski model jest w transporcie, to ten transport dostaje Scout 9 cali Ability. Mega super rzecz. Przyznam, że wielokrotnie podczas gier bardzo ważną decyzją dla mnie było na przykład posiadanie Scouta 6-calowego na jakimś transporcie i na przykład celowo odpinałem z jednostki, która ma Scouta lidera, który mi tego Scouta zabierał w tym transporcie. No i tylko po to, żeby ta ciężarówka sobie mogła te 6 cali przykładowo ruszyć do przodu. Tutaj za 15 punktów mamy 9-calowego Scout Ability. Detachment wymaga gry dość mocno agresywnej, no bo chcemy po prostu zabijać przeciwnika. To nie jest tak, że jak my giniemy, to dostajemy jakieś buffy, tylko po prostu musimy zabijać. Jest parę tutaj sztuczek jeszcze dodatkowych, które tą mobilność nam zwiększają. Więc taki Scout tutaj bardzo fajnie siada, jeżeli chodzi o kompozycję całego detachmentu. Bardzo mi się podoba, nie jest taki drogi. Myślę, że no, na granicy autowyboru, jeżeli chodzi o ten detachment, bardzo fajna sprawa. Webway Walker, 15 punktów. Ponownie albo harlekiński, albo drukaryjski model. Modele w unicie posiadacza dostają Deep Strike i jeżeli pojawiają się na Battlefieldzie za pomocą tego Deep Strike'a i jeżeli aktualnie są w stanie utraty Wodgera, czyli są w stanie przerzutu jedynek to hit i to wound, no to mamy reroll charge, tak? Czyli akurat zakończyliśmy shooting phase w ten sposób, że drukarki coś zabiły. Nasz harlekiński gościu z tym ulepszeniem spada z playerami z Deep Strike'a, no to ma przerzut jedynek to hit, przerzut jedynek to wound i jeszcze przerzut szarży. Fajna rzecz, no oczywiście zadziała w, powiedziałbym, 50% przypadków, tak? Bo może się zdarzyć, że po prostu niewłaściwa część waszej rozpy zabije wroga jako ostatnia w shootingu, co spowoduje, że <laughs> nie będziecie mieć tego rerolla, natomiast już za 15 punktów dostajecie po prostu Deep Strike Więc czy to jest Archon z inkubami, czy to jest Troopmaster z playerami i tak dalej, no to myślę, że warto z tego tutaj skorzystać. Bardzo mi się podoba, nie takie drogie, bo tylko 15 punktów, a troszeczkę zwalnia nas z obowiązku grania tak full w transportach, tak? No bo jednak drukarki czy harlekiny to jednak kojarzą nam się z tym, że wpychamy tam po tych 5-6 gości do Venomów czy do Star Weaverów harlekińskich albo do Ridera i tak dalej, no to tutaj po prostu możemy sobie po prostu pograć tak normalnie z Deep Strike'a i jakoś tak zagrać bardziej taktycznie. Kolejne bardzo fajne ulepszenie. No i potem mamy dwa ulepszenia dedykowane konkretnym podfrakcjom w tym detachmencie. Dla harlekinów mamy stealtha i infiltrację. Ponownie dość drogo tu już, bo 25 punktów. Ten stealth wydaje mi się, że jest pomijalny, no bo po pierwsze te wasze drobne ciałka harlekinów dostaną z Flamera i żaden stealth wam nie jest potrzebny. A po drugie, jak chcecie mieć harlekiny ze stealthem, to po prostu bierzecie Shadow Seer i macie. Natomiast no można pokombinować z tym, że no bo to jest infiltracja mimo wszystko, nie? Więc możecie się tutaj po prostu zinfiltrować jakimiś tam playerami z Troopmasterem i szybciej wykonać uderzenie, no bo przypominam, że zaczynacie grę w momencie, kiedy Drukhari są objęte zakładem, a Harlekiny mają przerzuty, tak? Więc taki Troopmaster z infiltracji, kiedy zaczniecie, może się z przerzutami wbić jako w pierwszy w przeciwnika. On tam oczywiście wyskakuje z przerzutami jedynek to hit i to wound. Same Harlekiny, jeżeli szarżują playerzy, no to mają +1 do woundowania w szarży. Troopmaster daje devy, więc wtedy mamy woundowanie z +1 i z devami z przerzutem PAW to wound. Trafiamy praktycznie wszystko, bo to jest tam 3 plus, 2 plus Troopmastera z przerzutem jedynek, więc bardzo spoko. No i wtedy możemy jakąś tam krzywdę zrobić, zabić coś takiego powiedzmy średnio wytrzymałego, no i zyskać na Harlekinach zakład, co spowoduje, że drukarki teraz mają przerzut jedynek to hit i to wound i na przykład jakieś talosy to wybijają czy coś takiego i robią swoje. Więc ogólnie myślę, że też bardzo spoko, bardzo fajnie to się kombinuje tutaj z całym detachmentem, fajnie to wygląda. Conductor of Torment, 20 punktów, Drukhari Model Only. W naszej command phase wybieramy jedną z dwóch rzeczy. Albo jeżeli nasze Drukhari są na etapie utraty tego zakładu, że mają przerzuty jedynek to hit i to wound, a więc mają tą oczekiwaną przez nas sytuację, to dostajemy pain tokena i jeżeli to zrobimy, to tracimy te przerzuty, żeby miały je harlekiny. Czyli oddajemy troszeczkę przerzuty naszych drukarek za darmo, że tak powiem, harlekinom, ale zyskujemy w zamian za to pain tokena, tak? No, żeby dostać po prostu przerzuty na jakimś jednym unicie, więc spoko. Natomiast w drugą stronę, jeżeli nasze Drukhari są na etapie winning the wager, a więc to harlekiny mają przerzut jedynek to hit i to wound, no to możemy odrzucić pain tokena i harlekiny wtedy są winning the wager, a Drukhari odzyskują, że tak powiem, przerzuty jedynek to hit i to wound. A więc jest to takie za 20 punktów sterowanie tym raz na command phase, na jakim etapie switcha jesteśmy, że tak powiem. No i w zależności od tego, czy nasze Drukhari tracą, czy zyskują rerolle jedynek to hit i to wound, to odpowiednio zyskują lub tracą jeden pain token. Myślę, że mega spoko sprawa, szczególnie jeżeli z jakiegoś powodu potrzebna jest nam zmiana kolejności do tego, żeby optymalnie wykorzystać nasze jednostki na stole. To wtedy spoko. Ulepszenia albo bardzo fajne, albo kreatywne, albo takie, które idealnie wpisują się w intencje tego detachmentu, bo wbudowany deep strike, wbudowany scout, wbudowana infiltracja, bardzo fajne mechaniki, no i to zamienianie sobie tego zakładu na życzenie, szczególnie, że tam jest napisane, że in your command phase you can do one of the following. A więc nie musicie tego robić i jeżeli chcecie zostawić w spokoju, no to nic nie robicie. To żeby była jasność, tam jest po prostu you can, kluczowe słówko, możecie, ale nie musicie. Bardzo fajne ulepszenia, nie jakieś takie zaginające czasoprzestrzeń, ale super komponujące się z tym detachmentem. Bardzo mi się podobają. Nie są jakieś mega super mocne, ale są naprawdę ok. No i mamy stratagemy. Stratagemy. Malicious Frenzy. Nasz unit Drukhari lub Harlekinów w shootingu albo w fight phase otrzymuje letale albo sustainy. Super sprawa. Szczególnie letale. Wspominałem o braku wygaru i te letale mogą pomóc, szczególnie na niektóre jednostki z Drukhari, które mają dostęp do pain tokenów i mają pełen przerzut hita. No to posiadając letale na przykład na Talosach z pełnym rerollem hita, wygląda to fantastycznie. Nie musicie bazować na pełnym rerollu hita i pełnym rerollu wounda z Archona przykładowo, bo możecie sobie szukać tych letali na waszych mniejszych oddziałach i tak dalej. Działa to, myślę, bardzo, bardzo ok. Sytuacyjnie też może to pomóc Harlekinom, chociaż ja ciągle tutaj widzę te Harlekiny jako unity, które raczej starają się sprzątać śmietnik, więc może one raczej na sustainach. Natomiast posiadanie na zawołanie letali albo sustainów w armii, która ma dostęp do pełnego przerzutu to hit, jest mega spoko, bardzo, bardzo fajny stratagem. Fateful Roll. W naszym fight phase, po tym jak zostaliśmy wybrani na target, jeden drukaryjski albo harlekiński unit może uderzyć po śmierci. Bazowo oddajemy na 4+, ale akurat jeżeli niszczone są nam modele, które są w pstryczku Losing the Wager, czyli w momencie, kiedy mają przerzut jedynek to hit i to wound, no to wtedy biją się na 3+ po śmierci. Mega fajne, ciekawsze, chyba bardziej na Drukhari, chociaż mając playerów mamy większą pulę tych kosteczek, żeby oddać i tak dalej. Ale to jest to, co wypowiadałem się przy CSM-ach. Jeżeli macie detachment, który dąży do kombatu, posiadanie bicia po śmierci jest mega spoko. Tutaj jest jeszcze ta opcja, żeby bić na 3+, a nie na 4+, jak większość tego typu stratagemów. Bardzo fajna rzecz, fajnie to mieć, bardzo fajny. Kolejny plusik, jak najbardziej. Murderer's Circus. W fight phase, po tym jak zostaliśmy wybrani na target, dowolne Drukhari albo harlekiński unit, to nie musi być piechota. -1 do hita. Mówię o tym, że nie musi być piechota, bo dawno, dawno temu istniał stratagem na Lightning Fast Reaction i on na przykład nie działał na Talosy z Drukhari, tylko działał na stosowne keywordy. Tutaj po prostu jeden dowolny unit z naszej armii dostaje -1 to hit.
Spoko, jeżeli chcemy zwiększyć przeżywalność, działa to tylko i wyłącznie w kombacie, ale myślę, że nie ma co narzekać. Sytuacyjnie można użyć, jest po prostu ok. Shorten the odds. Dostęp do szarży po advansie, po prostu wspominałem, agresywny kombatowy detachment, jest szarża po advansie bez żadnych dodatkowych warunków, oprócz tego, że musieliśmy awansować, więc wow, ale warunek. Jeden sepek, nawet takim powolnym talosom to pomaga, więc fajna rzecz, naprawdę warto, myślę, że bardzo, bardzo ok. Scintillating Tempo, odporność na Overwatcha. Rzucamy to albo w naszym movemencie, albo w naszej charge fazie. I jeden nasz unit, ponownie dowolny z naszej armii, albo Drukhari, albo Harlekin. Kiedy wykonuje normal advance albo fallback, ewentualnie jeżeli się setupuje, ewentualnie deklaruje szarżę, to jest odporny na Overwatcha i można tego użyć dwa razy na battle rundę, bo nie ma tutaj żadnego tutaj restrykcyjnego warunku, więc możecie tego użyć w fazie swojego movementu, a później za kolejnego CPK ochronić ten unit drugi raz i w charge phase też się ochronić od Overwatcha. Oczywiście nasze unity bardzo często są mega drobne, mega słabe, są podatne na flamery i tak dalej, więc mega dobre. W nowym detachmencie drukaryjskim, tym drugim, który wyszedł oparty na pojazdach, jest ulepszenie, które wyłącza po prostu Overwatcha na ten jeden unit nasz. I jest mega dobre, więc ten stratagem też po prostu musi być bardzo dobry dla tej armii i tak rzeczywiście jest. No i ostatnia rzecz, Danse Macabre. Można by powiedzieć, że stratagem taki jak wszystkie, kiedy we wrogim movement phase przeciwnik wykona normal, advance albo fallback, to nasze dowolne infantry w 9 calach od przeciwnika, kiedy on tam kończy ten swój move, może wykonać D6 cali ruchu reaktywnego, natomiast jeżeli jest w fazie losing the wager, a więc w momencie, kiedy ma te przerzuty, no to wtedy wykonuje normal move 6 cali. Problemy z tym stratagemem są dwa. Po pierwsze, mniejszy problem to jest bazowe D6 ruchu reakcyjnego, więc opłaca się to użyć tylko i wyłącznie na unitach, które są losing the wager, natomiast przeciwnik doskonale wie, jak to wygląda, ponieważ jesteśmy już jego w movement phase, a więc jesteśmy po kombacie. Wiemy, która część armii przeciwnika zabiła nam ostatni unit w tym fight phase, czy tam w poprzednim shootingu, jeżeli nie było fight phase'a. No i przykładowo wiemy, że zrobiły to drukarki, a więc to harlekiny teraz mają bonusy. I wiemy, że to harlekiny dokonają ruchu reaktywnego 6 cali, a drukarki tylko D6 cali, tak? Natomiast druga rzecz totalnie dla mnie niezrozumiała i to jest totalna bzdura. Czemu ten stratagem kosztuje 2 cepeki? Niech mi to ktoś wyjaśni. No może ktoś stwierdził, że no wiecie, elfy są takie super mega mobilne, biegają między tymi ścianami i tak dalej, więc tutaj no kiedyś był problem z fantazmem w zwykłych elfach, no to też tutaj pamiętajcie, wszelkie dodatkowe ruchy na elfach no to powinny być droższe. No to jakby Fantazm nie był problemem dlatego, że był na elfach, czy dlatego, że wykonywał ruch reakcyjny, tylko Fantazm miał ten problem, że wrzucano go na końcu movement phase'a i po prostu przeciwnik mógł się dostosować po wszystkich ruchach, tak? A każdy inny ruch reakcyjny po prostu wymusza jakąś, uwaga, reakcję i w danym momencie możemy się tutaj poruszyć, więc gdyby elfy normalnie się fantazmowały w ramach ruchu reakcyjnego po konkretnym ruchu i moglibyśmy skontrować tego fantazma naszymi pozostałymi movementami, no to spoko, tak? Natomiast sam problem ruchu reakcyjnego nie jest czymś, co psuje grę, tylko po prostu trzeba wiedzieć, kiedy tego ruchu reakcyjnego użyć, tak? Więc no tutaj wydaje mi się, że jakieś jest lekkie niezrozumienie tematu. No i ruchy reakcyjne, które są po prostu wyceniane na jednego CPK w każdej innej armii, tutaj kosztują 2, przez co wydaje mi się, że to jest skrajnie sytuacyjny stratagem na granicy bezużyteczności, no bo po prostu jest za drogi, a cała reszta jest mega mocna. Natomiast nie ma co się skupiać za bardzo na negatywach. Ogółem zestaw stratagemów jest mega dobry. Lethal albo sustainy, szarża po advansie, odporność na Firewatcha, bicie po śmierci domyślnie na 3+ i to -1 to hit w kombacie też całkiem, całkiem spoko. Ogółem bardzo fajny zestaw stratagemów, bardzo fajny, ciekawy, pasujący koncepcyjnie zestaw ulepszeń i bardzo kreatywna, fajna zasada detachmentowa. Dlatego podsumowując ten detachment, oceniam go na czwórkę z plusem. Nic więcej tutaj nie mogę dać, z powodu tego, że zasada detachmentowa jest no delikatnie sytuacyjna. Może się zdarzyć sytuacja, że w wyniku jakichś tam wydarzeń na stole albo po prostu pecha w rzutach czy czegokolwiek innego troszeczkę cały plan nam się wahnie dookoła. Zastanawiam się też, czy na taką kombinatorykę, szczególnie z tej strony harlekińskiej, gdzie cały czas pamiętamy o tym, że wygar tych harlekinów jest no taki sobie, czy ta nagroda nasza z powodu rerolla hita jedynek to hit i to wound, czy to jest wystarczające, nie? Myślę, że kompetytywnie lepiej by to wyglądało, gdyby przykładowo za każdym razem jak drukaryjski unit coś zabija, to jeden harlekiński unit jednorazowo dostaje pain tokena na reroll hita i reroll wounda przykładowo, nawet, że niech ma pełne role wszystkiego, nie? Czy to by lepiej po prostu nie działało, żeby te drukaryjki jakoś tam wspierały? Natomiast tutaj jest koncept taki, że te dwie części naszej rozpiski muszą się wspierać wzajemnie. Musimy pilnować kolejności. No i jeżeli wpadniemy w jakąś taką pułapkę niedorównania tych jednostek w naszej rozpisce i przykładowo weźmiemy, nie wiem, 300 punktów harlekinów na 1700 drukarii, no to się okaże, że te drukarii nie dostaną tych przerzutów, bo tych harlekinów będzie za mało, żeby zabijali, tak? Więc wchodzimy tutaj trochę w ten aspekt omawiania detachmentu, którego za bardzo nie lubię, czyli wchodzimy w temat tego, jaka obecnie jest siła obecnych datasheetów w grze, więc troszeczkę trzeba od tego odejść. Natomiast no, ciągle mam na przykład przed oczami pełen roll hita z Grey Knightów, właściwie wszędzie tam, gdzie chcemy, bez żadnego kombinowania. Więc żebyśmy się zrozumieli. Detachment mega mi się podoba. Gdybym był graczem drukaryjskim, grałbym go po prostu bez opamiętania przez najbliższe 15 gier, bo jest po prostu mega kreatywny.
Zestawy do zabawy są mega spoko, natomiast to troszeczkę wygląda tak, jakby wam ktoś powiedział, że trzeba skruszyć cegłę, dostalibyście fikuśny scyzoryk z perłową rękojeścią, z jakimś wsadzonym brylancikiem i ten scyzoryk się jeszcze składa na trzy różne sposoby i ma ukryte dodatkowe ostrze i tak dalej. I mega byście się cieszyli z tego scyzoryka, bo jest on piękny, fajny i w ogóle. Natomiast obok kolega dostał po prostu tępy młot i jednym zamachnięciem tego młota rozwala tą cegłówkę, przykładowo Custodes, Admech, Necrony, Grey Knighty, nie? Więc to mi przeszkadza w takim kompetytywnym ocenieniu tego detachmentu na piątkę. Natomiast jeżeli mielibyśmy tutaj jakkolwiek wyróżniać detachmenty pod kątem pomysłowości i kreatywności designerów, to jest numer 1 na ten moment. Absolutnie najfajniej to jest pomyślane, szczególnie w dobie cały czas powtarzających się zasad, w których cały czas dostajemy to samo w różnych detachmentach, to tutaj naprawdę się postarali, mega mi się to podoba, więc koncepcyjnie super, mega fantastycznie, celująco wręcz, natomiast kompetytywnie na ten moment ode mnie to jest taka czwórka z plusem, ale jednocześnie liczę, że będzie to bardzo, bardzo grywalne, bo wygląda to po prostu świetnie i mam nadzieję, że na stołach się to odnajdzie. Jednocześnie jest to detachment, który spokojnie może konkurować z tym pojazdowym, jeżeli chodzi o Drukhari, więc myślę, że po prostu gracze drukarscy, którzy tylko mają w swojej kolekcji jakieś tam oddziały harlekińskie, to sobie po prostu tutaj dorzucą, czy to właśnie jakieś łódki pepancowe, które sobie będą stały z tyłu, czy właśnie tych playerów z jakimiś tam ulepszeniami i tak dalej. I po prostu będzie to sobie jakoś tak synergizowało. Na pewno pole do popisu jest mega fajne. No i paradoksalnie to Drukhari dostały bardziej kombinacyjny, kreatywny detachment, a elfy dostały po prostu takie toporne, no spam pojazdów z advancem i rolem advance'a, bawcie się, nie? <laughs> Więc tutaj detachment drukaryjski myślę, że bardzo, bardzo udany. Ode mnie czwórka z plusem. Na ten moment to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie. No i do następnego. Siema!